Dzień dobry. Dziś zza kierownicy Forda Mondeo. Bardzo specjalnego Forda Mondeo, bo hybrydowego. Mało kto wie, że takie auto w ogóle jest dostępne w Polsce. I trudno się dziwić, bo to pierwszy hybrydowy Ford, który się w ogóle pojawił na rynku europejskim. Tak trochę nieśmiało, jakby Ford nie do końca był pewny, czy to w ogóle ma sens. No więc odpowiedź jest jednoznaczna. Tak, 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 to ma sens. Ja nie przepadam za samochodami tego typu, a szczególnie za samochodami wyposażonymi w bezstopniową skrzynię biegów, która powoduje, że uszy kierowcy atakuje cały czas coś takiego. Uwaga! Ja to nazywam dysonansem akustyczno-poznawczym. Dodanie gazu powoduje, że na obroty wchodzi silnik, a przyspieszanie odbywa się swoim tempem, swoją prędkością. O tym wszystkim decyduje komputer. W każdym razie, wbrew temu dysonansowi akustyczno-poznawczemu i wrażeniu, że ja go depczę, a tu się nic nie dzieje, jest to bardzo, bardzo szybki samochód, ale umówmy się, 9,2 sekundy od 0 do 100 to jest bardzo przyzwoite przyspieszenie. Tylko warto przy tym pamiętać, że silnik benzynowy ma naprawdę słabiutki moment obrotowy, rzędu 170 Nm. Natomiast silnik elektryczny bardzo poważny, bo aż 240 Nm. Problem w tym, że Ford stosuje jakiś niezrozumiały dla mnie algorytm współdziałania tych dwóch jednostek napędowych. Polega to na tym, że oczywiście można zmusić siebie i samochód do jazdy tylko na silniku elektrycznym. Wymaga to tylko i wyłącznie kontrolowania swojej prawej stopy, żeby robić to delikatnie. I można się tak rozpędzić podobno do 135 km na godzinę. Mnie się udało do 80, co i tak uważam za poważny wyczyn. A dlaczego uważam to za dziwne? Bo brak możliwości przestawienia na przykład samochodu wyłącznie w tryb elektryczny oznacza, że nigdy w życiu nie wykorzystamy tej wspaniałej siły jednostki elektrycznej, tych 240 Nm. One gdzieś tam cały czas są dla nas dostępne, ale wyłącznie w charakterze wsparcia, przy czym absolutnie nie ośmielę się wymyślać, który silnik wspiera który. Wiem jedno, jeżeli się normalnie rusza spod świateł, to praktycznie natychmiast się włącza silnik spalinowy.
A wystarczyłoby te 240 Nm elektrycznego. W każdym razie, dlaczego uważam, że nieśmiałość wprowadzania tego samochodu na rynek europejski jest nieporozumieniem? Bo jest to cholernie dobry samochód. Jest to po prostu Ford Mondeo, który jest samochodem znakomitym, nie trzeba nikogo o tym przekonywać. Tyle, że wyposażony w zespół napędowy, który, no dobrze, emituje dużo, dużo mniej trucizn do atmosfery. A tak naprawdę chodzi o to, że w normalnym ruchu miejskim, nawet jeżeli nie będziemy się starali jakoś ekologicznie jeździć, bardzo, bardzo panować nad prawą stopą, to w normalnym ruchu miejskim mamy 5,5 litra na 100 km benzyny. Przy czym samochód zachowuje bardzo przyzwoitą dynamikę i ta dynamika pozostaje całkiem dobra aż do 150 km na godzinę, co sprawdziłem na obwodnicy, a potem na autostradzie. I ten samochód na autostradzie pali między 7 a 8 litrów, nawet jeżeli wymuszamy na nim mocno dynamiczne przyspieszanie. Więc pod tym względem nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Mam zastrzeżenia, tak jak już powiedziałem, że nie wykorzystuje części silnika elektrycznego. To ma konsekwencje, o której powiedzieć muszę, nawet jeżeli moi przyjaciele z Forda uznają mnie za ostatnie zwierzę. Mianowicie, w porównaniu z najnowszą Toyotą Prius, najnowszą, oprogramowanie tego zespołu napędowego tu, w Fordzie Mondeo, pozostawia całkiem sporo do życzenia. Mianowicie, nowa Toyota Prius reaguje na każde drgnienie stopy na pedale gazu po prostu natychmiast. Natomiast Ford ma nawet nie moment, a całkiem poważną chwilę zastanowienia. I to trudno powiedzieć, że drażni, bo podobnie będzie się zachowywać każdy zespół napędowy wyposażony w automatyczną skrzynię biegów. No ale mówimy o hybrydach, o hybrydach nowoczesnych. I w tym momencie muszę o czymś takim powiedzieć. Podobnie jak muszę powiedzieć również o tym, że Ford ma jeszcze przed sobą całkiem sporo pracy, jeśli chodzi o funkcjonowanie hamulca w tym samochodzie. W każdej hybrydzie hamulec funkcjonuje w ten sposób, że jeżeli naciskamy pedał dość lekko, to system, komputer powoduje, że hamujemy de facto tylko i wyłącznie silnikiem elektrycznym, który w tym momencie zachowuje się jak generator, czyli stawiając opór, hamując, wytwarza prąd, którym ładuje akumulator. Dopiero jeżeli potrzebujemy mocniejszego hamowania, to uruchamia się normalny układ hamulcowy, czyli ten hydrauliczny, wpychający specjalny płyn do cylindrów hamulcowych przy kołach i dociskający tłoczki do tarcz. Problem jest jeden. Przejście między tymi dwiema funkcjami, między tymi dwoma trybami hamowania. I tu właśnie muszę powiedzieć, że Toyota opanowała to już bardzo dawno, a Ford jeszcze nie. Ten moment przejścia z trybu w tryb jest bardzo wyraźnie wyczuwalny i w sumie nieprzyjemny. Dlaczego w ogóle o tym mówię? No bo każdy samochód, nowoczesny samochód, to jest urządzenie, do którego wsiada człowiek z ulicy i po prostu jedzie. Wszystkie mają się zachowywać tak samo. Czyli wsiadam, włączam bieg i jadę. Lub potrzebuję, to hamuję. Nie zastanawiając się przy tym, że oj, dziwny ten hamulec, może powinienem inaczej zahamować. Ten hamulec wymaga takiego zastanowienia. Oczywiście po 2 dniach jeżdżenia tym autem nie mam już najmniejszych problemów z jego działaniem. Ale mimo wszystko jest to coś, co wymaga przyzwyczajenia, a tak być nie powinno. Użyteczność bagażnika jest, mówiąc wprost, do bani. Hybryda w ogóle występuje tylko i wyłącznie jako sedan. Bagażnik jest nie dość, że ograniczony w sensie wielkości otworu załadunkowego, ale jeszcze w dodatku ma podłogę wyglądającą jak ruiny po bombardowaniu Berlina i użyteczność takiego bagażnika jest naprawdę żałosna. I teraz podsumowanie. Chciałbym, żeby było jak najwięcej samochodów na rynku, do których miałbym tylko tyle uwag. Mondeo w wersji hybrydowej to jest cholernie dobry samochód. Kupujcie Mondeo hybrydowe. Dziękuję.